Jestem bardzo lapidarna, czyli <laughs> wygląda na to, że to kobiety są lapidarne i zwięzłe.
Tak, proszę.
I tak chcę powiedzieć panie Stanisławie, myśmy się kiedyś w pociągu poznali, Matko Chrystusowa, co pan opowiada?
Wiem.
Matko Boska, jak, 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 jaka Partia Demokratyczna, a poza tym w S L D też są ludzie, którzy chodzą do kościoła, tylko wie pan, nie, nie musimy mieć wszyscy na czole napisani, jak, czy jakiego jesteśmy wyznania i to jest naprawdę prywatna sprawa każdego człowieka. Natomiast zupełnie zrozumiałe, że, że to, to jakby od dzieciństwa się nosi w sobie i, i to zawołanie akurat. Proszę wybaczyć, panie Stanisławie, ale jaki rozbiór Polski, ja, jakim językiem my mówimy, panowie, uspokójcie się. Ja naprawdę chodzę między ludźmi, rozmawiam i zupełnie o co innego nam wszystkim Polakom chodzi. Naprawdę. Jest kryzys światowy. Jest kryzys światowy. Yy, wszyscy jesteśmy zaniepokojeni. Dotyka to nie tylko najuboższych warstw społeczeństwa, ale za, za coraz szersze kręgi yy, społeczeństwa, yy, wszystkich społeczeństw, tych zwłaszcza bogatych zachodniej Europy. Wszyscy są przerażeni, nie wiedzą, jak z tego wyjść. Trzeba ostrożnie i mądrze postępować. Państwo musi mieć jasne prawo. Państwo musi dawać poczucie bezpieczeństwa, ludzie muszą wiedzieć do przodu na parę lat mniej więcej, jakie będą mieli podatki, czy szkoły są przygotowane dla dzieci, które idą w szóstym roku życia do szkoły, czy też nie, jak pomóc w tym samorządom, jak pomóc kobietom, bo to jest bardzo poważny problem. Ja nie mówię tu z punktu widzenia feministki, bo nią nie jestem. Ja jestem kobietą centrum, nie należę do żadnej organizacji feministycznej, ale byłam na Kongresie Kobiet i wielu rzeczy bardzo interesujących się wysłuchałam. Proszę Państwa, naprawdę uspokójmy się i mówmy o y, przyszłości państwa, o tym, co należy zrobić, o tym, co należy zrobić dla y, przyszłych pokoleń, dla młodzieży, która w tej chwili nie ma pracy, y, zgodnie ze swoim wykształceniem, y, a nie opowiadajcie Państwo o rozbiorach, y, nie mówcie o, y, nawzajem o zagrożeniach, kondominiach i tak dalej, bo to wszystko jest nieprawda.
Ja jeszcze...
Jesteśmy w wolnej, niepodległej, demokratycznej Polsce. Tworzy się społeczeństwo obywatelskie.
Ale proszę, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
I, I teraz powiem jeszcze raz, dzięki Bogu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, że jesteśmy w NATO i że od trzystu lat nie byliśmy w tak dobrym miejscu.
I naprawdę wiele nam się udało i jeszcze nam się uda. Tylko proszę Państwa, walczmy o to, a nie skaczcie sobie panowie do oczu i nie wyszukaj. Unii Wolności się udało bardzo dużo, bo to ta partia zmieniła polską rzeczywistość.
Ale ja mam prośbę. Ja mam prośbę, be, e, spoko- polemiki pojedyncze.
Dziękuję bardzo, teraz mówiłam trochę dłużej.
Ja jeszcze, e, Pani Elżbieto, Pani skończę, tak?
No, <laughs> nie chcę niepokoić, niepokoić panów i denerwować, tylko po prostu ja jestem, ja jestem, ja jestem osobą emocjonalną, bo i myślę, że to też ważne, nie ukrywajmy, ja nie byłam ćwiczona na żadnych treningach, mnie, ja jestem dojrzałą kobietą, która się martwi polską rzeczywistością i z tym, i chcę z tym pójść do Sejmu, z tym, czego słucham, jakie wyciąga wnioski, a nie, proszę Państwa, z bitwami, hasłami, straszeniem i tak dalej.
Nie, nie, nie. Pani Elżbieto, to... E, teraz nim oddam głos panu Łukaszowi, to, to proszę o dyscyplinę. Pani Elżbieta jest o tyle usprawiedliwiona, że w pierwszej części mówiła bardzo krótko, a ja też chciałem, jeszcze nim pan Łukasz Gibała zabierze głos, to chciałem odpowiedzieć panu Ryszardowi Terleckiemu, że niestety ani pan Raś, ani pan Gowin nie przyjęli zaproszenia, nie chcieli się tu spotkać, także tym bardziej dziękuję panu Łukaszowi. Proszę bardzo. Dwie minuty.
Dobrze, zmieszczę się w dwóch minutach. <clears throat> Rozpocznę od krótkiego odniesienia się do pana posła Owczarskiego. Więc po pierwsze, program prorodzinny i program poprawy sytuacji demograficznej w Polsce to jest rzecz bardzo ważna, dlatego powiem tylko, że udało nam się wydłużyć urlopy macierzyńskie i wprowadzić urlopy tacierzyńskie. Jak chodzi o administrację, o problemy, jakie administracja sprawia dla przedsiębiorców, tutaj też pełna zgoda. To jest główny, główna bariera rozwoju polskiej przedsiębiorczości. I ja może powiem tylko jedno, że pracowałem nad ustawą o odpowiedzialności majątkowej urzędników za decyzje wydane z rażącym naruszeniem e, e, prawa. Dzięki temu urzędnicy, którzy popełniają takie błędy, teraz będą musieli z własnej kieszeni płacić za tego typu błędy, co spowoduje, że takich decyzji będzie mniej. Jak chodzi o pana posła Terleckiego, to ja pominę ten mało elegancki moim zdaniem przytyk do mojej osoby i klasyczny argument ad personam, natomiast powiem kilka słów o tej armii, nad którą pan profesor tak się rozwodził. Otóż, znaczy jedno zdanie. Niech każdy z Państwa się zastanowi, czy czułby się bezpiecznie w kraju, w którym będzie broniony przez stutysięczną armię zawodową, tak jak ma to miejsce teraz, czy przez dwustutysięczną armię z poboru, tak jak to miało miejsce wcześniej. Proszę sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie. I jak chodzi o pana Żółtka, to ja rozumiem, że z punktu widzenia odbiorcy produktu, czyli z punktu widzenia obywatela, ważne jest, żeby inwestycję skończyć, a nie zacząć. Ale proszę mi wierzyć, że dużo trudniej jest zabezpieczyć środki i uzyskać pozwolenia i rozpocząć daną inwestycję, na przykład budowę drogi, niż ją skończyć. Dlatego moim zdaniem jest to powód, ażeby się chwalić.
Natomiast ostatnia już uwaga, jak chodzi o to, od czego są posłowie, to tu też się fundamentalnie nie zgadzam z panem Żółtkiem, mianowicie moim zdaniem posłowie z jednej strony są od tego, żeby tworzyć prawo, ale z drugiej strony są wybierani w konkretnym regionie i mają szczególne zobowiązania wobec tych wyborców, tego właśnie okręgu, z którego zostali wybrani. I mówiąc o lobbingu, ja nie mam na myśli, że mają wyszarpywać z, z budżetu centralnego jakieś środki dla, dla swojego regionu, tylko mają dbać o to, ażeby ten region i to miasto nie było pokrzywdzone. Bo jeśli tego robić nie będziemy, to Śląsk, Gdańsk czy Wrocław będą po prostu dostawały dużo więcej pieniędzy, nie dlatego, że są lepsze i że bardziej na to zasługują, tylko dlatego, że są lepiej zorganizowane właśnie pod względem lobbingu politycznego. Tyle z mojej strony, zmieściłem się w dwóch minutach.
Dziękuję. Pan Zbysław.
Szanowni Państwo, mały suplement jeszcze do mojej biografii, może to mieć dla kogoś znaczenie. Jestem, byłem też samorządowcem, przed objęciem mandatu posła byłem radnym województwa małopolskiego oraz wcześniej wicemarszałkiem naszego województwa. Natomiast przechodząc tutaj do niektórych wypowiedzi, do których chciałem się ustosunkować, to tak, jeśli chodzi o pana profesora Terleckiego, no ja wiem, że on się uważa za grubą rybę i chciałby, aby jego ugrupowanie zmonopolizowało ten rynek polityczny. Na szczęście mamy, mamy demokrację i wszystkie ugrupowania, które się zarejestrują, mają prawo ubiegać się i przekonywać swoich wyborców. My to robimy, zrobimy to skutecznie, a kto będzie drobnicą i grubą rybą, no okaże się po dziewiątego października. I druga kwestia to, no pan profesor utwierdza mnie w przekonaniu, mówiąc o tym, że PiS walczy o odsunięcie Platformy, że tak na dobrą sprawę Prawo i Sprawiedliwość już chyba nie chce rządu w tym kraju. Ja startuję po to, żeby można, żeby mógł wspólnie z moimi koleżankami i kolegami zmieniać ten kraj, czyli startuję po władzę. Chcę być w ugrupowaniu, które będzie chciało rządzić bądź współrządzić, a nie tylko odsuwać kogoś od władzy, bo to jest taki program negatywny i no tutaj ani nic dodać, ani ująć. Jeśli chodzi o wypowiedź, czy wypowiedzi, kilka wypowiedzi pana posła Gibały, ja cieszę się, że Platforma Obywatelska no, w pewien sposób już naśladuje program P J N-u, choćby w zakresie N F Z-u. Śledziłem debatę pomiędzy czterema ugrupowaniami, nas reprezentował pan poseł Sośnierz. On przedstawił kwestie związane z decentralizacją czy z rozwiązaniem Narodowego Funduszu Zdrowia, z decentralizacją w pierwszej kolejności funduszy na, fundusz, na szesnaście funduszów regionalnych podporządkowanych władzom samorządowym, samorządowi wojewódzkiemu, a, na, a następnie wprowadzić, wprowadzić e, możliwość e, ubezpieczycieli e, prywatnych. Także e, cieszę się, że w tych kwestiach, także jeśli chodzi o administrację, która doskwiera, czy, czy problemy administracyjne, które doskwierają y, polskim przedsiębiorcom, y, mamy wspólne zdanie, ale tak jak mówię, no, naśladujecie nasz program i oby tak dalej.
Nie licytujmy się, kto był pierwszy najbardziej w Polsce.
Czy pan Stanisław i pan Ryszard chcą coś?
Jak dają, to bierzemy. Dwie minuty.
Dwie minuty.
No oczywiście nie, nie mówiłem tu o programie PiSu, bo trzeba by na to troszkę więcej czasu jednak, żeby chociaż odrobinę streścić. <clears throat> Więc, więc odnosiłem się do, do tego, co mówili poprzednicy. Platforma jest w tej e, dobrej sytuacji, że nie dotrzymała żadnej obietnicy z e, kampanii poprzedniej, a może poza jedną, że e, Polska wycofała się zupełnie nie wiadomo czemu pół roku wcześniej niż inni e, sojusznicy z Iraku. Ale, no, ale to, to jest jedyne dokonanie e, z, ty, z tego, co obiecywano w, w tamtej kampanii. Więc możemy dość spokojnie podchodzić do e, obecnych obietnic. E, ja dlatego mówiłem, że to jest e, jakby zadanie polityczne numer jeden, bo e, sytuacja jest bardzo zła i nie zgadzam się z panią z Lewicy, czy, czy z Centrum, przepraszam, z Centrum, z Centrum, ale z Lewicy, e, która, e, która mówi, która mówi wybierzmy przyszłość. Lewica, S L D, Postkomuna już kiedyś pod tym hasłem startowała w wyborach. No, trudno jest wybierać coś, czego nie ma. Przyszłość dopiero będzie, prawda? A, a to, co jest i to, co było, jest. Więc to jest taki, taka trochę demagogiczna, prawda? Myśl, że, że nieważne, co za nami, nieważne, co jest, w jakich pogrążyliśmy kraj problemach, ważne jest, jak kiedyś będzie, jak Bóg da. No, tylko żeby tak było, jak ma być, to trzeba się teraz trochę o to postarać.
Dziękuję. Pan Stanisław Żółtek.
Może zacznę tak, otóż ja dlatego się zdziwiłem tą, tym, tym wyrażeniem rany boskie, dlatego że ja oczywiście prywatnie jak najbardziej no, szanuję religijność, natomiast chodzi o to, że S L D jest partią, która oficjalnie jest, można powiedzieć, socjalistyczną partią bezbożną. W przeciwieństwie do PiSu, który jest socjalistyczną partią pobożną, prawda? Co do, co do Platformy Obywatelskiej, to oni sami nie do końca wiedzą, czy są, bo to jest socjalistyczna partia, ale nie wiadomo, czy pobożna, czy bezbożna. P J N jeszcze nie określiłem, także mam tu kłopoty. Otóż chodzi o to, że w oficjalnych stanowiskach jako partia tak prezentują takie stanowisko. Więc oczywiście nie mówię o prywatnym, tylko pani weszła, jak się wejdzie między wrony, to wie pani. To, to oni no, nie, nie, nie podpierają się Panem Bogiem. Ale tylko to jakby taka uwaga, stąd mi się moje zdziwienie wzięło. Przepraszam, ja wiem, że takie są złośliwe, ale no, tak tutaj w takiej roli występujemy. Natomiast wracając jeszcze do tego, tej walki na przykład o prawa kobiet, bo pani wspomniała coś o tam o kobietach i tak dalej. Otóż my uważamy ze względu na tą walkę z polityczną poprawnością, czasami jak przesadną z naszej strony, no to taka natura ludzka, że w drugą stronę potrafimy przegiąć. Po prostu my widzimy różnicę między kobietą i mężczyzną, w przeciwieństwie do Do, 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 do innych partii, prawda? W związku z czym mamy inne podejście w ogóle do, do tego. I tu ewidentnie i przy tym stole też to widzę i pani jest zresztą piękną kobietą i, i broń Boże nie chciałbym, żeby było równouprawnienie między nami, w sensie, że ja mężczyzna i pani mężczyzna i odwrotnie, nie? Natomiast, natomiast ostatnia rzecz, jaką powiem, to sprawa e, dotycząca jednak ekonomii. Otóż tutaj była mowa od strony Platformy, od pana Gibały o walkę o przedsiębiorców. Otóż zauważyliśmy, jaka jest walka o przedsiębiorców, jakie są sukcesy w ostatnich czterech latach, że biurokracja się rozrosła do ponad pół miliona, sama państwowa i samorządowa, a przedsiębiorcy muszą w związku z tym wytworzyć własną biurokrację dla kontaktu z tamtą, kilkumilionową i opłacić ją. Jak, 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 jak wyszło, jaka jest próba założenia przedsiębiorstwa i tak dalej.
Panie Stanisławie, Panie Stanisławie.
I widzimy, jaka jest ta pomoc po czterech latach dla przedsiębiorców. No niestety źle nam to wygląda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do drugiej.